Jest mi ogromnie miło, że mogę Państwa dzisiaj powitać na wieczorze, który inauguruje działalność Dyskusyjnego Klubu Literatów. Dyskusyjnego klubu, który powstał na walnym zebraniu równo miesiąc temu. Zadaniem tego klubu to przede wszystkim spełniać funkcję trybuny literackiej, umożliwiającej kontakt ze sprawami bieżącego życia kulturalnego i swobodną wymianę poglądów. Pragniemy przywrócić życiu literackiemu normalny obieg krwi po okresie martwicy, przypominając i prezentując na nowo wybitnych humanistów, twórców, a przede wszystkim pisarzy, których twórczość w ciągu lat była usuwana w cień lub nawet wykreślana z życia. Szczęśliwie się składa, że pierwszym, któremu możemy poświęcić wieczór, jest laureat Nagrody Nobla, Polak, pierwszy poeta po dwóch prozaikach, Sienkiewiczu i Reymoncie, Czesław Miłosz. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono, napisał kiedyś poeta z Litwy, też wielki emigrant. Sprawdziły się niejako te słowa na osobie Czesława Miłosza, którego twórczość zostaje nam przywrócona w tym momencie, kiedy dokonują się w całym społeczeństwie wielkie przemiany.
Dzień końca świata. Pszczoła krąży nad kwiatem nasturcji. Rybak naprawia błyszczącą sieć. Skaczą w morzu wesołe delfiny, młode wróble czepiają się rynny, a wąż ma złotą skórę, jak powinien mieć. W dzień końca świata kobiety idą polem pod parasolkami. Pijak zasypia na brzegu trawnika. Nawołują na ulicy sprzedawcy warzywa. I łódka z żółtym żaglem do brzegu podpływa. Dźwięk skrzypiec w powietrzu trwa i noc gwiaździstą odmyka.
W Ameryce spotykam z Miłoszem bardzo rzadko. Dzieli nas cała szerokość kontynentu amerykańskiego. On mieszka nad Pacyfikiem.